W maju 2020 roku Małgorzata Kidawa-Błońska oficjalnie zrezygnowała z ubiegania się o urząd prezydenta Rzeczpospolitej. Decyzja ta została ogłoszona po tygodniach narastającej krytyki, niskich wyników sondażowych i poważnego kryzysu wizerunkowego. Kandydatka Koalicji Obywatelskiej, która jeszcze kilka miesięcy wcześniej miała być poważną konkurencją dla Andrzeja Dudy, nie była już w stanie samodzielnie prowadzić kampanii. Jej poparcie w niektórych badaniach spadało poniżej 5%. Kryzys wywołał gwałtowne poszukiwania nowego kandydata. Wewnętrzne negocjacje w Platformie trwały kilka dni. Oficjalne potwierdzenie padło 15 maja. Koalicja Obywatelska zdecydowała się postawić na Rafała Trzaskowskiego, urzędującego prezydenta Warszawy, wcześniej europosła, byłego ministra administracji i cyfryzacji w rządzie Donalda Tuska. Z formalnego punktu widzenia jego kampania rozpoczęła się z opóźnieniem. Inni kandydaci prowadzili ją już od kilku miesięcy, a termin wyborów nadal pozostawał niejasny ze względu na zamieszanie wokół pandemii i ich pierwotnego przesunięcia z maja na lipiec. Trzaskowski ruszył w trasę wyborczą natychmiast po ogłoszeniu decyzji. Pierwsze wystąpienia miały miejsce w Warszawie, Wrocławiu i Gdańsku. Ich charakter był wyraźnie dynamiczny. W przeciwieństwie do poprzedniczki, nowy kandydat od samego początku przyciągał uwagę mediów. Frekwencja na wiecach zaczęła rosnąć, a przekaz kampanijny budowany był wokół haseł dotyczących praworządności, demokracji, samorządności oraz ograniczenia władzy centralnej. Sondaże zaczęły się zmieniać. W ciągu pierwszego tygodnia poparcie dla Koalicji Obywatelskiej wzrosło o kilka punktów procentowych, a Trzaskowski zaczął wyprzedzać Szymona Hołownię i Władysława Kosiniaka-Kamysza, stając się głównym kontrkandydatem Andrzeja Dudy. Niektóre badania wskazywały nawet, że w drugiej turze ma realne szanse na zwycięstwo. To sprawiło, że jego sztab natychmiast zwiększył intensywność działań. Uruchomiono działania w internecie, zaczęły się pojawiać pierwsze spoty, zapowiedzi programowe i wypowiedzi skierowane do konkretnych grup społecznych, takich jak przedsiębiorcy, młodzi wyborcy czy samorządowcy. Choć start kampanii był spóźniony i pozbawiony wcześniejszego zaplecza logistycznego, efekt mobilizacyjny wśród elektoratu opozycyjnego był widoczny. Trzaskowski w ciągu zaledwie kilku dni przejął rolę lidera opozycji. W sondażach zaczął nie tylko gonić, ale w niektórych zestawieniach również przeganiać urzędującego prezydenta. Na tym etapie kampanii najważniejszym pytaniem pozostawało to, czy w ciągu kilkudziesięciu dni zdoła dotrzeć do wystarczająco szerokiego elektoratu, szczególnie poza dużymi miastami. W drugiej połowie maja, gdy kampania Rafała Trzaskowskiego zaczęła nabierać tempa, sztab urzędującego prezydenta natychmiast zintensyfikował działania.
Kluczową rolę odegrały media publiczne, przede wszystkim Telewizja Polska, która od lat relacjonowała aktywność głowy państwa i rządu. Po ogłoszeniu nowego kandydata znacząco wzrosła liczba materiałów poświęconych Trzaskowskiemu. Część z nich miała charakter krytyczny. Analizowano jego działalność jako prezydenta Warszawy, wypowiedzi z czasów pracy w Europarlamencie oraz wcześniejsze deklaracje światopoglądowe. W jednym z pierwszych materiałów przypomniano podpisanie przez Trzaskowskiego tzw. karty LGBT+, przedstawiając to jako zapowiedź ideologicznego zwrotu. W kolejnych tygodniach pojawiały się tezy o chęci wycofania przez niego kluczowych reform z perspektywy zwykłego obywatela, w tym 500+. Akcentowano też powiązania z Brukselą i zachodnimi środowiskami politycznymi, co przedstawiano jako możliwe zagrożenie dla suwerenności państwa. W czerwcu rozpoczęto emisję oficjalnych spotów wyborczych Andrzeja Dudy. Część z nich miała wyrazisty przekaz emocjonalny. Odnosiły się do bezpieczeństwa dzieci, tożsamości narodowej, stabilności. Równolegle emitowano codziennie relacje z objazdów prezydenta po kraju, gdzie pokazywano go w kontaktach z mieszkańcami małych miast i wsi. W tym samym czasie Rafał Trzaskowski koncentrował się na kampanii bezpośredniej i obecności w internecie. Jego przekaz opierał się na wartościach takich jak konstytucja, samorządność, praworządność i integracja europejska. Spoty były stonowane, a forma przekazu bardziej rzeczowa niż emocjonalna. Choć styl kampanii sztabu Dudy, w tym media publiczne, był momentami odbierany jako ostry, to z perspektywy skuteczności okazał się spójny i dobrze dopasowany do odbiorców. Szczególnie silnie trafiał tam, gdzie TVP pozostawała podstawowym źródłem informacji, w powiatach i na terenach wiejskich. Według raportu Fundacji Batorego w trakcie kampanii między pierwszą a drugą turą TVP poświęciła około 80% czasu antenowego prezentacji działań Andrzeja Dudy, a większość pozostałego czasu przeznaczono na krytykę jego rywala. Takie proporcje nie były jedynym czynnikiem decydującym o wyniku, ale stanowiły istotne wsparcie w utrzymaniu jednolitego przekazu. Ostatecznie przewaga jednej strony w zakresie obecności w mediach publicznych przy ograniczonym zasięgu działań drugiej strony poza dużymi miastami miała realny wpływ na ostateczny układ poparcia. Na nieco ponad tydzień przed drugą turą wyborów prezydenckich Telewizja Polska zapowiedziała organizację debaty kandydatów. Wydarzenie miało odbyć się w Końskich, mieście, które już wcześniej pojawiało się w przekazie kampanijnym Andrzeja Dudy jako symbol tzw. Polski powiatowej.
Zgodnie z zapowiedzią w debacie mieli wziąć udział obaj kandydaci, odpowiadając na pytania przygotowane przez redakcję TVP oraz zaproszonych uczestników. Rafał Trzaskowski nie zaakceptował zaproponowanej formuły. Jego sztab argumentował, że nie przewiduje ona bezpośredniej wymiany poglądów ani równego traktowania uczestników. Zamiast tego zaproponowano alternatywne wydarzenie w Lesznie. Spotkanie z mieszkańcami transmitowane w internecie z pytaniami zadawanymi bezpośrednio z sali. Obie strony pozostały przy swoich decyzjach, przez co 6 lipca o godzinie 21 w debacie w Końskich udział wziął tylko jeden kandydat. Andrzej Duda odpowiadał na pytania przed kamerami TVP, a naprzeciwko niego znajdowało się puste krzesło symbolizujące nieobecność rywala. Przekaz wydarzenia był czytelny. Obecność jednego kandydata i nieobecność drugiego wytworzyły silne kontrasty. W mediach publicznych, jak również w części prywatnych relacji, wydarzenie zostało przedstawione jako symbol determinacji jednej strony i dystansu drugiej. Trzaskowski, występując tego samego dnia w Lesznie, również odpowiadał na pytania i prezentował własne stanowisko. Jednak zasięg obu wydarzeń nie był porównywalny. Debata w Końskich, nadawana na żywo w głównym paśmie TVP1, miała zasięg ogólnopolski i docierała do znacznie szerszej publiczności, w tym do elektoratu, który rzadko korzystał z alternatywnych źródeł informacji. W analizach powyborczych wskazywano, że nieobecność Trzaskowskiego na antenie telewizji publicznej w tym kluczowym momencie była poważnym osłabieniem jego widoczności. Choć jego działania miały charakter symbolicznego sprzeciwu wobec warunków, w których miała odbyć się debata, dla części wyborców istotniejszy był sam fakt, że nie wziął udziału w wydarzeniu transmitowanym przez główne medium informacyjne w kraju. Sztab Andrzeja Dudy wykorzystał ten moment jako element szerszej strategii, konsekwentnego docierania do wyborców w mniejszych miejscowościach i utrwalania własnego przekazu za pomocą wszystkich dostępnych narzędzi, również tych o charakterze instytucjonalnym. Z kolei sztab Trzaskowskiego postawił na odrębną formę komunikacji, ale jej skuteczność okazała się ograniczona zasięgiem i siłą przebicia. Debata, która mogła być konfrontacją dwóch wizji, zmieniła się w dwa osobne wydarzenia. I to jedno z nich miało znacznie większy wpływ na końcowy obraz kampanii. 12 lipca 2020 roku, po tygodniach intensywnej kampanii i rekordowej mobilizacji elektoratów obu stron, Polacy ponownie udali się do urn. Frekwencja wyniosła 68,2% i była najwyższa od 25 lat. Lokale wyborcze w wielu miejscach otwierano jeszcze przed godziną 7, a w niektórych komisjach kolejki utrzymywały się przez większość dnia. Ostatnie sondaże publikowane przed ciszą wyborczą wskazywały na minimalną przewagę jednego lub drugiego kandydata, zależnie od źródła. Żadne nie dawały jednak jednoznacznego zwycięzcy.
W sztabach panowała ostrożność, ale również wyraźne oczekiwanie zarówno na potwierdzenie sukcesu, jak i ewentualne rozczarowanie. Wieczorem, kilka minut po godzinie 21, ogłoszono wyniki sondażu Exit Poll przygotowanego przez Ipsos. Zgodnie z nim Andrzej Duda zdobywał 50,4% głosów, a Rafał Trzaskowski 49,6%. Różnica wynosiła zaledwie 0,8 punktu procentowego i mieściła się w granicy błędu statystycznego. Oba sztaby zareagowały ostrożnie, ale z wyraźnym podziałem emocji. W sztabie PiS pojawiły się pierwsze oklaski i okrzyki radości, natomiast w sztabie Koalicji Obywatelskiej dominowały powściągliwe komentarze i oczekiwanie na dane Państwowej Komisji Wyborczej. Kolejne godziny przynosiły napływ danych z obwodów głosowania. Wyniki potwierdzały przewagę Andrzeja Dudy, choć różnice w kolejnych województwach były niewielkie. Trzaskowski zdecydowanie zwyciężył w dużych miastach, w Warszawie, Poznaniu, Gdańsku czy Wrocławiu, gdzie zdobywał nawet powyżej 60% głosów. Jednak poza aglomeracjami struktura poparcia wyglądała inaczej. Na obszarach wiejskich i w małych miejscowościach przewaga Dudy była wyraźna i systematyczna. To właśnie tam budowała się przewaga, która zsumowana w skali kraju przesądziła o wyniku. Oficjalne dane ogłoszono następnego dnia rano. Andrzej Duda zdobył 51,3% głosów, a Rafał Trzaskowski 48,97%. Różnica wyniosła nieco ponad 422 tysiące głosów. To oznaczało jedno z najmniejszych zwycięstw w historii wyborów prezydenckich po 1989 roku, ale wystarczające, by zapewnić reelekcję. W wystąpieniu wieczornym Trzaskowski podziękował swoim wyborcom i zapowiedział dalszą aktywność polityczną. Andrzej Duda ogłosił zwycięstwo i zaapelował o jedność, deklarując, że w nowej kadencji będzie prezydentem wszystkich Polaków. Komentatorzy wskazywali jednak, że druga tura kampanii pokazała wyraźny podział, zarówno geograficzny, jak i pokoleniowy, który w następnych latach miał nadal odgrywać istotną rolę w polskim życiu publicznym. W analizach powyborczych wielokrotnie podkreślano, że decydujące okazały się trzy czynniki. Przewaga informacyjna jednej strony, wyraźne zróżnicowanie terytorialne w mobilizacji elektoratów oraz brak pełnej spójności w przekazie kampanijnym drugiej strony. Obie kampanie miały swoje atuty, ale również ograniczenia. Ostatecznie wygrała ta, która lepiej dostosowała się do warunków i potrafiła wykorzystać dostępne narzędzia bardziej skutecznie, szczególnie w ostatnich dniach kampanii.